Siemano! Z tej strony Mentor, witam was dzisiaj w najnowszej grze, którą udało mi się zdobyć. Dokładnie. Jest to oczywiście Diablo trzy, lecz niestety bez dodatku Reaper of Souls, ponieważ na dodatek będę musiał troszkę poczekać. Hajs się niestety nie zgadza jak na razie, żeby zakupić sobie dodatek. Ale już sobie troszeczkę pograłem. Oczywiście to jest moja postać, jakby inaczej, Mentorus się nazywa, barbarzyńca, sześćdziesiąty poziom, czyli maksymalny na podstawce do Diablo. Eee, bardzo fajnie mi się nim gra, że tak powiem. Może wejdźmy sobie od razu nim do gry. Jakoś tako... Mm, pierwsza postać, jaką stworzyłem, to był właśnie ten barbarzyńca. No i tak zacząłem nim grać i strasznie mi się spodobał. Niestety Diablo moje jest w pięćdziesięciu procentach, więc tutaj się znajdują też postacie e, innej osoby i itemki, ale i tak jest spoko. Otóż tak, e, to jest moje E Q. Nie jest to jakieś specjalne, ponieważ to jest tylko taka broń. Noszę ją z tego względu, że tutaj ma szansę na oślepienie przy trafieniu, trzydzieści sześć procent aż. Więc to jest dość sporo. No i oczywiście siła, vital i takie tam bajery. Tutaj mam taką legendarkę jednoręczną, też jest dość ciekawa, razem z tą bronią ewentualnie ją noszę. A tutaj jeszcze jest taka rzadka broń, ale nie jest jakoś specjalnie epicka, że tak powiem. Niby zwiększa mi ten, ten, ten damage, ale tak nie za dużo, ale tą noszę w związku z tym oślepieniem. To oślepienie jest naprawdę epickie. Tutaj parę takich itemków, które wcześniej tam miałem i tak dalej. Te budki świetne wydropiłem. Zresztą do, zademonstruję wam ich działanie. Znaczy może najpierw bez tego. Apsik. Oj, sorry. Teraz tak, zmienimy sobie w skillach tutaj obojętnie co. I teraz patrzcie, skoku używam raz. A te budki są takie genialne. Skok może być użyty ponownie w ciągu dwóch sekund, zanim rozpocznie się odliczanie czasu odnawiania. Czyli załóżmy te budki i patrzcie. Raz, dwa, trzy. A? Fajne, nie? Strasznie mi się spodobała ta legendarka. Chociaż nie mam je, e, tych butów aktualnie teraz założonych, e, ponieważ e, nie używam skoku, tylko używam takiego mojego fajniejszego skilla. Przezwyciężenie bólu chroni przed większością obrażeń. To jest bardzo, bardzo ciekawe, ponieważ, e, ponieważ jest ciekawe.
Dobra, tutaj ma być to. No ogólnie skille, nie wiem czy graliście czy nie. Y, Tutaj używam amoku y, i szansą na ogłuszenie przeciwnika. Bardzo fajnie się to sprawdza na niektórych czempionów albo bossów. Następnie tutaj jest tornado i mam coś takiego, że za każdy, za każdego trafionego przeciwnika zyskuję punkty furii. Tutaj są punkty furii i to tornado zużywa dziesięć punktów furii, no na użycie, że tak powiem. Używać tego mogę ciągle praktycznie. I generuje dodatkowe punkty furii przy trafieniu przeciwnika. Zaraz wam to zademonstruję, jak działa, ale jeszcze chwilę. Tutaj legendarki wydropione, ale to są takie legendarki na słabsze levele, że jak nową postać się wbija, żeby było co założyć, że tak powiem. No tutaj też jakieś takie podropione, jakaś tarcza, też jakieś bronie. Właśnie, to jest czerwony gem. Taki sam, trzydzieści, trzydzieści osiem, to nie jest taki sam. Więc będę musiał sobie jeszcze wydropić jakieś czerwone, żeby zrobić jeszcze lepszy czerwony. Eee, no i tak, e, troszeczkę tutaj rzeczy jest, że tak powiem. Potem wam może pokażę moją jeszcze jedną postać, którą nie gram za dużo. E, ale teraz tak, jeszcze wam omówię skille. E, tutaj mam dziką szarżę. E, no niestety to jest od sześćdziesiątego pierwszego levela, a sześćdziesiąty level jest maksymalny bez dodatku. Tutaj chyba wszystkie skille są odblokowane, dokładnie. Tutaj też chyba wszystkie. E, tutaj czy jakiś nie jest odblokowany? Tu jest wszystko, tutaj jedynie ta lawina jest niedostępna. I tutaj też będzie wszystko, a tu... Tutaj też jest wszystko. Więc no nie wszystkie rzeczy są dostępne bez dodatku, ale no niestety. Mówię, dodatek musi poczekać. Tutaj też nie mam dostępnych e, trzech pasywek, no ale to... To się obejdzie bez tego, naprawdę. I teraz tak, moja pierwsza pasywka, może zacznijmy od tej. E, kiedy masz prawie maksimum furii, zadajesz dwadzieścia pięć procent obrażeń dodatkowych. To jest bardzo ciekawe na walki z bossami, z jakimiś czempionami, ponieważ tak, jak ogólnie walczę, e, to jest coś takiego, że nie używam tej furii e, z jakimś bossem czy czempionem, ponieważ mi to się nie opłaca, ten wirek ma dość kiepski damage, w związku z tym go nie używam, a zwykłe autoataki nawalam. E, a i, i furia mi się bardzo szybko ładuje, więc to jest bardzo opłacalne, że tak powiem. Następnie jest nieustępliwość. Gdy masz mniej niż trzydzieści pięć procent życia, koszt, e, korzystanie z umiejętności pochłania siedemdziesiąt pięć procent mniej punktów furii, a otrzymywane obrażenia są zmniejszone o pięćdziesiąt procent. To jest naprawdę przydatne, ponieważ nieraz mi uratowało dupę.
Naprawdę, to jest dość ciekawe. I tutaj to właśnie niedawno wbiłem level i to sobie tak jeszcze testuję, ponieważ skraca czas odnowienia i chodzi mi tutaj o gniew berserkera o trzydzieści pro-, sekund. To jest mój ult, że tak powiem. Jest bardzo ciekawe, naprawdę daje mnóstwo damage'a. Chociaż tutaj zamiast tego e, używałem tego, inspirująca obecność. Czas działania okrzyków zostaje podwojony. Po wydaniu okrzyku ty oraz wszyscy sojusznicy w promieniu stu metrów regenerujecie dwa procent maksymalnej wartości życia co sekundę przez sześćdziesiąt sekund. Do tego mojego okrzyku to jest genialne. A mój okrzyk. Mój okrzyk e, wygląda tak. E, zwiększa mi obrażenia i szanse na trafienie krytyczne. I tutaj mamy, mm, zwiększa premię do obrażeń dodatkowo, takie runko. To jest bardzo ciekawe, naprawdę. E, bardzo fajnie się to sprawdza, chociaż często używam okrzyku wojennego, który zwiększa mi pancerz wraz z runem, które dodaje mi punkty życia i szybkość regeneracji. Ale aktualnie używam tego. I teraz tak, co jeszcze mógłbym wam powiedzieć? No, wczoraj wbiłem też mistrzostwo pierwsze, więc tutaj dodałem sobie punkt do siłki, a tutaj do szybkości ataku, bo myślę, że to jest takie, no, najbardziej mi aktualnie potrzebne. Teraz tak, opuśćmy sobie grę, ponieważ w Diablo jest coś takiego bardzo fajnego. Są różne poziomy trudności. I ten jest najwyższy, który odblokowałem, ale nie będę na nim grał, ponieważ moje E Q mi na to nie pozwala w zupełności. E, udręka, to się nazywa udręka sześć. Na udręce jeden wczoraj przechodziłem pewnego bossa. Jest to porażka. Niestety mam za słabe E Q, żeby bossa walić na samej udręce, więc pykam sobie na mistrzu. E, pykniemy sobie na mistrzu. I pójdziemy sobie na jakiegoś może bossa. A czemu by nie? E, pójdziemy sobie na tego fajnego bossa, który jest bardzo fajny. I wytropiłem z niego właśnie ostatnio ten, tą moją broń, którą posiadam. W ogóle to Diablo świetnie jest rozbudowane, strasznie mi się podoba mechanika tej gry. Żałuję, że tak późno kupiłem, no ale niestety, niestety nie mogłem wcześniej. Dobra, przejdziemy sobie tutaj. Teraz po prostu zobaczycie, jak mój barbarzyńca wygląda w walce. No nie jest jakiś epicki, że tak powiem, ale mi wystarcza, bardzo fajnie mi się nim gra. Może jacyś czempioni się trafią. Aha, jeszcze jednej rzeczy nie powiedziałem. O, proszę bardzo. O, i są czempioni. Elegancko. No to zaczynamy nawalanie. Nie wiem, czy ta gra nie będzie ciutkę za głośno. E, może sobie ją jeszcze troszkę przyciszymy. Może tak.
No niestety iluzjonista, koszmar, odbicie obrażeń, nawałnica. Nie jest to czempion, którego chciałbym spotkać, chociaż e, są gorsi, są gorsi, zdecydowanie są gorsi. Ale cóż, tacy też nie są e, najgorsi, że tak powiem, e, ponieważ jakoś mi to idzie, chociaż muszę użyć pota. To jest dość kiepskie. O, jeszcze dają strach, to niedobrze. Koszmar, no tak. Zapomniałem, że to jest koszmar. Ale nic, mam też e, swojego, że tak powiem, przydupasa, którym jest... E, którym jest Templariusz, tak. E, kiedyś e, wchodziłem z Szelmą, ale Szelma nie jest zbyt ciekawy, że tak powiem. Zdecydowanie bardziej, o wiele lepiej się sprawdza ten e, Templariusz, ponieważ e, on ma skille do healania. To jest naprawdę epickie. E, widzicie, walka nie, nie, nie należy do najprostszych, nawet na tym poziomie. A na tym jeszcze wyższym walka już zupełnie nie wygląda ciekawie. Co tam dropnęło? Dropnęło coś ciekawego. Jakiś toporek, nie daje sił i tu mamy budki. Co one dają? Życie na sekundę, poruszanie się, na błyski. O, dobra, ciekawe, mog- mo- mogą być. A, co miałem wam jeszcze pokazać? Moje ciekawe rękawice. Legendarne. Użycie kapliczek spowoduje przyzwanie wrogiego czempiona. To jest bardzo fajne. Chociaż tutaj na drodze nie będzie jakichś specjalnych chyba kapliczek, tak mi się zdaje. Widzicie, tak działa mój wirek. Jest to fajny, fa- fajny skill. Na duże grupy stworów się naprawdę, no tutaj na przykład. I możecie zobaczyć, że furia mi nie spada, a rośnie do góry. Chociaż skill kosztuje dziesięć furii. To jest naprawdę dość ciekawe. Tak, podoba mi się to. I ogólnie tutaj są epickie walki z bossami. Może nie z wszystkimi, ale z niektórymi są naprawdę epickie. E, na przykład e, taka walka z pewnym bossem na koniec aktu drugiego. Jest to Belial. I to jest właśnie świetne, że tak powiem. E, genialna animacja. Naprawdę Blizzard się postarał. Naprawdę. <clears throat> Boss jest e, może nie tyle, że ciężki do bicia, a, stra- a strasznie długo się go bije, ponieważ ma bardzo dużą ilość H P. I naprawdę walka z nim trwa dość długo, jest taka monotonna, że tak powiem.
E, my sobie idziemy teraz na Azmodana. E, wybrałem tego bossa, ponieważ nie jest on jakoś e, mm, mocny. Znaczy, rozwalenie go w miarę idzie, że tak powiem. W miarę szybko da się go rozwalić, ponieważ walka z ostatnim bossem z Diablo jest e, dość długa, że tak powiem. No przynajmniej na tym poziomie, na którym ja gram aktualnie. A na niższym się za bardzo mi już nie opłaca grać, bo skoro na tym poziomie daję radę, to na tym gram. Ale niestety na wyższym poziomie niestety ledwo wczoraj dałem radę. Naprawdę. I walka trwała dobre dziesięć minut. Tak mi się wydaje, że coś koło tego, więc <clears throat> naprawdę nagrywać walkę, która trwa dziesięć minut i bijemy tylko jednego przeciwnika, no to nie jest zbyt ciekawe. Naprawdę, a tutaj myślę, że to będzie e, o wiele lepiej pójdzie. Tutaj mamy pomieszczenie z bossem. Oczywiście pomijam filmik, bo <clears throat> filmiki są e, nie do nagrywania. <clears throat> Znaczy, nie będę ich nagrywał po prostu. Teraz tak, pokażę wam mój damage. Mój damage to jest obrażenia. dziewięćdziesiąt dwa tysiące. No, myślę, że to nie jest jakoś kiepsko. Jest nawet dobrze według mnie, chociaż <laughs> nie wiem, jak tam inni e, mają obrażenia i tak dalej. Jedyną osobę, którą oglądam, która nagrywa Diablo trzy albo streamuje, jest to M K R, M K R R trzy. Tak, jest to naprawdę świetny koleś. <laughs> Z nim nie można się nudzić, że tak powiem. E, to oczywiście laguje mi przez kochaniutkiego Frapsa, ale no co ja na to mogę poradzić, no. Patrzcie, leje na mnie moczem. Leje na mnie moczem. Bardzo ciekawe, co nie? Jak on tak może? No i widzicie, to jest Azmodan. Nie wiem, czemu mi on przypomina Urgota z Lola. No zupełnie nie wiem, czemu mi go przypomina. Z-, z-, zupełnie nie mam pomysłu dlaczego. No ale cóż. Dobra, trzeba troszeczkę wybić. E, zrobiłem taki fajny challenge. E, znaczy nie challenge, a... Jak to się nazywa po polsku? Fuck. <clears throat> Osiągnięcie. O właśnie, osiągnięcie. <clears throat> E, żeby zabić tego Azmodana na tym trybie bez zabijania jego sług, udało mi się. E, nie było to jakoś zbyt trudne, e, ponieważ po prostu rozwalałem te wszystkie ołtarze, które się pojawiają.
E, teraz, o, widzicie tutaj w prawym dolnym rogu jest taki ołtarz. Po prostu rozwalałem, rozwaliłem takich parę i się za dużo... O, proszę bardzo, mamy jakąś legendarkę. Mamy legendarne karwasze. Elegancko. <clears throat> Ładny drop jak na odcinek, akurat. Legendarka dropła, więc jest genialnie, że tak powiem, naprawdę. Zaraz zobaczymy, ile mi do kolejnego e, levela mistrzostwa brakuje. No mam połowę. Okej. Z, zidentyfikujemy sobie to. I co one dają? Użycie kapliczek. O, świetnie, ten sam bon. Niezła regeneracja, dwa tysiące, siła, vital. Błyskawice dają więcej obrażeń i na truciznę odporność. No cóż, może być. Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe, no nie powiem. Gdzieś tutaj miałem takie jeszcze jedne. O, to są te, do, dają dokładnie ten sam bonus. Więc trzecie takie. Why not? Why not? Bardzo fajny drop na sześćdziesiąty level. Spoko, spoko. Teraz sobie tutaj naprawimy E Q i zobaczymy, czy jest tutaj jeszcze coś ciekawego. Hełm daje mi siłę, odporność na wszystkie żywioły. Zobaczmy, mam dziewięćdziesiąt trzy kafle H P. Załóżmy ten hełm. osiemdziesiąt trzy. Hmm. Damage, o ile mi tam wzrósł? No, pokażcie mi damage'a.
Za mało fortu.
O trzysta, serio? To nie zakładam tego. Wolę mieć jednak pewną ilość H P. O, ale to będzie zdecydowanie lepsze, tak myślę. I da mi więcej H P. Ile będziemy mieć teraz? dziewięćdziesiąt pięć. Nice, nice, bardzo nice. Wiecie, u barbarzyńcy w sumie liczy się tylko... E, tylko się liczy siła, ale mm, biorę... E, jeszcze pójdziemy zobaczyć, jakie klejnoty, czy mam jakieś do wyrobienia mm, dostępne materiały.
Wciąż czekam.
Nie. <clears throat> U barbarzyńcy liczy się przede wszystkim siła. Ale życie też jest dość ważne, ponieważ e, żeby nie padać za, za często. Więc tak, e, ja będę kończył ten odcinek, chociaż jeszcze zaraz pokażę wam e, jedną moją postać. Więc zróbmy tak, opuśćmy grę. E, moją postacią jest... E, gdzie tutaj jest? Tutaj jest mój wspaniały men. Wznówmy gierkę. E, Mój wspaniały ziomek jest szamanem, dokładnie. Właśnie tak miałem chęć sobie zagrać szamanem, szczerze. Szaman, jest to taka dość specyficzna klasa postaci.
Jak na początkowych poziomach jest dość trudny, ale mam nadzieję, że na wyższych będzie zdecydowanie lepszy. O, tutaj też mistrzostwo mogę rozdać, ale bania. Tego to nie wiedziałem. No tutaj oczywiście damy sobie... A, chociaż maksimum many. Ile mamy tej many? osiemset. No dobra, damy sobie wintę. A tutaj co mamy? Szybkość ataku. Hmm, może redukcja czasu odnowienia. No nie wiem, to jeszcze, to jeszcze muszę sobie na necie popatrzeć. Jak, jak co i jak jest build do szamana. <clears throat> Tutaj oczywiście taką legendarną broń mam. Wyrobiłem ją sobie u kowala. I otóż e, z czym jest taki troszeczkę irytujący? Jego podstawowy atak to rzucanie takich e, dzbanów z pająkami. <clears throat> Oczywiście mam taki ustawiony, ponieważ tutaj mogę wziąć sobie e, coś takiego i wypuszczę sobie strzałki albo ropuchy, które według mnie e, są takie dziwne strasznie. E, ale używam sobie tych pajączków. Tutaj mamy takiego nietoperka. E, używam nietoperka, bo jest fajny, zobaczcie, ba, ba, ba. I, i się kręcę jak pojebany i w ogóle jestem zajebisty. Tak. E, pod dwójką mamy coś takiego, że dodajemy intę. Pod jedyneczką mamy pies, piesełki zombie. I tutaj jest też dość ciekawe, jest to taki skill jak opętanie. Wysyła takie promienie i jeśli promienie zabiją wroga, to przechodzą na następnego. I to jest bardzo fajne, spodobało to mi się. No ale ogólnie na razie to sobie naparzam barbarzyńcom i jest fajnie, więc to jest tyle. Dobra, więc w sumie to w tym odcinku będzie tyle. Wybierz postać, no widzicie, fajnie, do, do, dość ciekawie wygląda mój barbarzyńca, mi się podoba jego wygląd, więc mam nadzieję, że wam się podobało. E, możecie napisać w komentarzach, czy chcecie coś jeszcze ujrzeć z Diablo, no jak na przykład, nie wiem, idę na jakiegoś innego bossa, czy coś. Bardzo chętnie e, nagram wam odcinek kolejny, jeśli będziecie chcieli. A ja się na razie żegnam, do zobaczenia, na razie.